All you need is love. All you need is love. All you need is love, love. Love is all you need. All you need is love. All you need is love. All you need is love, love. Love is all you need. I jeszcze raz. You need is love. All you need is love. All you need is love, love. Love is all you need.
Kocham cię, kochanie moje, kocham cię, a kochanie moje, to sad wiosenny, rozkochany i senny. Kocham cię, a kochanie moje, to rozstania i powroty. I nagle dzwony dzwonią i ciało mi płonie. Kocham cię. Tak. Kocham cię, kochanie moje.
Brawo dla Was! Dzięki, że jesteście tutaj dzisiaj z nami, że wszyscy jesteśmy razem, że kochamy demokrację. Kochani, zebraliśmy się tutaj, ponieważ kochamy I love Kot, I love demokracja. Kocham demokrację, a wy? Tak! Demokracja! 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 Nie słyszę! Demokracja! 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 Brawo!
This is something I gotta face. If I risk it all, could you break my fall? How do I live? How do I breathe? When you're not here, I'm suffocating. I wanna feel your love run through my Blood, tell me, is this where I give it all up? For you, I have to risk it all. Jaki tu spokój, na, na, na. Nic się nie dzieje, na, na, na. Nikt się nie bawi, na, na, na. Wszyscy się nudzą, na, na, na.
Ma ochotę, zapraszamy!
I do przodu! Zaczęła!
A fajnie dziś było?
Tak.
Dobrze się bawiłeś?
Dobrze się bawiłem i dobrze się bawię.
Fajny balonik?
Tak.
Pokaż do kamery.
Dziękuję ci bardzo. Czy w ogóle jest demokracja bez miłości?
Hmm. Nie, nie ma. Według mnie nie ma. Absolutnie nie ma demokracji bez miłości. To wszystko, to miłość i demokracja to tak jak syjamskie bliźniaki. O tak można obrazowo e, wy, e, powiedzieć. To znaczy, to jest według mojego pojęcia. Mogę się mylić. Ja to tak uważam generalnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jaki jest kolor miłości?
Czerwony, pewnie, i biało-czerwony dzisiaj wyjątkowo.
Biało-czerwony. A z czym się kojarzy biały?
Ze spokojem, ciszą,
Ze spokojem. A spokój z czym się kojarzy?
z kodem.
No ba! Czy może istnieć miłość bez demokracji?
No niemożliwe jest po prostu. Demokra- w miłości musi być równość obu partnerów. Więc w związku z tym to jest najbardziej demokratyczny związek, jaki może istnieć, to zakochana para.
Czy miłość jest ważna?
Bardzo ważna, bardzo ważna miłość, ale taka miłość od serca, duchowa, taka naprawdę, bo ta miłość taka,
A, a czy miłość i demokracja mają coś ze sobą wspólnego?
no jak się dobrze zachowują, to tak.
Czyli miłość i demokracja muszą współistnieć razem?
Tak, tak.
A czy miłość i demokracja nie mają nic wspólnego?
Nie, ja...
Ale na ciemniaków jest nieskuteczna. Na dyktaturę ciemniaków miłość jest nieskuteczna.
Tu byśmy musieli otworzyć cały, cały jakiś traktat na temat tego, czy, czy działać agresywnie bardziej czy mniej. Mnie się wydaje, że działanie nieagresywne, już by się można było powołać na Mahatmę Gandhiego, to w, potrafi być bardzo skuteczne, więc myślę, że, że to rzeczywiście... Ja nie jestem takim malkontentem, któremu brakuje agresywnych działań, absolutnie nie.
Czy dobrze się Państwo bawili?
Bardzo dobrze.
Czuć było miłość?
Tak.
Czy miłość jest ważna?
Oczywiście, że jest ważna.
A miłość i demokracja mają ze sobą coś wspólnego?
Tak, mają, tak.
Mają, tak?
Bo myśmy przyszli, tak, muszą istnieć razem i myśmy przyszli pokochać demokrację.
Muszą istnieć razem?
O właśnie, my kochamy demokrację.
I kochamy kot.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Przyszedł taki prorok Chrystus i powiedział, że tak naprawdę sensem tego wszystkiego ogólnym jest, jest miłość, co powtórzył potem święty Jan w ostatnich słowach, kiedy go pytali uczniowie następnie już, co, co robić, co jest najważniejsze.
Jest miłość.
I wtedy powiedział, kochajcie się i to, i to, i to wystarczy. I, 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 to, i to wystarczy.
Kochajcie się i szanujcie.
Czy szanujcie, być może też szanujcie, tylko dosłownie akurat, no nie, nie pamiętam, ale powiedział, no w każdym razie, że miłość jest tym rzeczą kluczową.
Czy miłość powinna być fundamentem państwa?
W ramach dobrego, y, dobrych, inten- dobrych intencji jak, naj, jak najbardziej. Bo to jest, to jest rozszerzenie, Rozszerzenie, no to i Rzymianie mówi, y, y, mówili o miłości, o miłości do ojczyzny, czyli ci, ci którzy, do których my się odwołuje, odwołujemy jako do, do tych, którzy stworzyli wielkie państwo i do których się odwołujemy się potem również w prawie, prawda?
Czyli miłość demokracja?
No więc y, y, miłość w sensie, tak, miłość, miłość w sensie, y, jakby to powiedzieć, w sensie dbania o innych. Miłość dbania, dbania o ojczyznę, którą to ojczyzną to są też inni, inni ludzie.
dbania o ojczyznę, tak? Nasze inni ludzie.
Nasza taka Wspólno, wspólnota, żeby yy, i szuk, szukać, szukać tej wspólnoty.
Najważniejsza jest miłość do, do, do wolności.
Tak. My to wiemy najlepiej.
I wolność miłości oczywiście.
Też. Też.
I wolna miłość.
też.
Wolność i miłość.
Dziękuję Długo,
bardzo. Czym jest miłość?
Jest fajnym uczuciem na pewno, ale to musi być odwzajemnione zdecydowanie.
Świętują Państwo dzisiaj?
Świętowaliśmy już wcześniej. Dzisiaj mamy gości w domu, więc dzisiaj już raczej na spokojnie.
Dziękuję bardzo.
Będąc tu świętujemy też.
Dziękuję.